Znają Państwo zapewne dobrze pana prezydenta Wałęsę, eksprezydenta, który lubi być właśnie w centrum zainteresowania i wypowiadać się na różne tematy. Ostatnio zrobił dużą furorę, raczej niezbyt pozytywną, wypowiadając się na temat pana Kornela Morawieckiego, któremu zarzucił nieomalże zdradę, rozbicie Solidarności w stanie wojennym. No, ale dla mnie ciekawsza była jego wypowiedzi, że skrytykował i zarzucił Platformie Obywatelskiej, tej Koalicji Obywatelskiej, że go nie słuchają i niepotrzebnie dali się wpakować PiS-owi w aferę, awantury, konfrontację w sprawie aborcji, konkordatu, w sprawach kościelnych, gdzie po prostu mogą sobie tylko dużo ludzi zrazić. I tu, krytykując różne lewackie skłonności części Platformy, miał sporo racji. No i chciał, żeby Platforma się troszkę zmodyfikowała. No ale chyba już na to jest za późno i nawet gdyby nastąpiło, to prawdopodobnie zbyt dużego efektu to już nie da. A dodatkowo zarzuca, że według niego wybory europejskie, które były na wiosnę, były przynajmniej trochę według niego sfałszowane. Tym bardziej obawia się teraz o wybory parlamentarne, prawda? No jak się tak obawia, to niech popiera i organizuje ruch kontroli wyborów. Natomiast w sprawie pana Kornela Morawieckiego, no uważam, że trochę przesadził, bo pan Kornel według mnie im starszy, tym miał zdrowsze poglądy. Ważne, żeby ci nasi różni mędrcy jelity też mądrzeli z wiekiem, co daj Boże. Amen.